Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie podczas naszej rozmowy. Ja nazywam się Kamil Gemra, reprezentuję Szkołę Główną Handlową, Zakład Cyfrowych Finansów Fintech, a ze mną jest Daniel Woś, dyrektor finansowy Ekipa Holding. Witam Cię serdecznie, Danielu.
Cześć Kamil.
Dzień dobry. Zacznijmy od tego, że reprezentujesz bardzo ciekawą firmę, Ekipa Holding, swego rodzaju fenomen biznesowy związany z szeroko rozumianą rozrywką, z influencerami. Na pewno większość z naszych widzów pamięta, co działo się z lodami Ekipy, wejście na, na giełdę. Jakbyś mógł nam przybliżyć, gdzie obecnie jesteście, gdzie się znajdujecie, w którym kierunku zmierza spółka?
Tak, tutaj spółka udowodniła przez ostatnie lata swoją wartość. Przeszliśmy ogromną transformację z małego przedsiębiorstwa tak naprawdę w wielki holding, który jest notowany na giełdzie. Gdzie jesteśmy? Spółka każdy swój projekt traktuje bardzo holistycznie. Czyli dla przykładu weźmy tutaj uniwersum Cloudy and Stormy, czyli Chmurka i Burza. To są tak naprawdę psiaki Karola i, i, i Weroniki. I tutaj wpadli na pomysł, aby zrobić, żeby wykorzystać właśnie wizerunek psiaków do produktów influencerskich. Tutaj e, mówimy, wiadomo, o lodach, które weszły w dystrybucję dzięki firmie Coral, z którą od bardzo dawna współpracujemy. Ale dlaczego to mówię? Ponieważ mm, Cloudy and Stormy to nie tylko lody. Mamy również e, grę mobilną, która została wydana e, przez naszą spółkę portfelową G G Bay e, wraz ze wsparciem Simplicity. Mamy serial animowany, który został puszczony na YouTubie przy wsparciu Ekipa Management i został on wyprodukowany przez kolejną naszą spółkę portfelową Laniakea Pictures. Mamy merch, czyli Ekipa to nosi i wszystko to dopełnia tak naprawdę wsparcie influencerów z Ekipy Management. Gdzie jesteśmy? Wydaje mi się, że na ten moment spółka ma otwarte bardzo duże projekty. W przyszłym roku będzie premiera naszego filmu pełnometrażowego, gdzie producentem jest właśnie...
Czyli to coś nowego, film pełnometrażowy, już nie YouTube, tylko wejście do, do kin, film pełnometrażowy.
Dokładnie. Chcemy przejść na taki wyższy etap i, i na, podnosimy cały czas tą poprzeczkę i wydaje mi się, że nasze wyniki finansowe też udowadniają niedowiarkom, że z influencer marketingu da się zrobić duży, skalowalny i prężnie działający biznes.
No właśnie, porozmawiamy o tym influencer marketingu. Można powiedzieć, że to jest to swego rodzaju nowa, nowy segment w ogóle marketingu, czyli wykorzystanie influencerów do promowania swoich marek, swoich produktów. Jakbyś mógł opowiedzieć, jak wygląda aktualnie ten rynek, jakie są trendy na nim panujące i czy ten rynek to jest taka ciekawostka, czy on zaczyna odgrywać coraz większą rolę versus, nie wiem, telewizja czy tradycyjne reklamy?
Tutaj wszystkie badania pokazują, że influencer marketing i, i rola social mediów y, będzie wypychała media tradycyjne. Mówię tutaj o telewizji i, i prasie. Trend ten jest tutaj zapoczątkowany przez generację Z, czyli jest, mamy dżęziaków, mamy pokolenie alfa. Jest to, są to osoby, które tak naprawdę nie korzystają już z mediów tradycyjnych. Nie? Dżęziaki nie oglądają telewizji. Jeżeli oglądają, to naprawdę w bardzo małym stopniu. Ich motywacje zakupowe są, że tak powiem, determinowane przez, przez social media, nie? Czyli tutaj mamy influencer marketing, który tak naprawdę będzie zwiększał swoją rolę naszym zdaniem i ta, te budżety, które są przeznaczane w tym momencie przez wielkie korporacje na, telewi- na reklamę w telewizji i w social mediach, one się po prostu proporcje odwrócą. Dlatego ja tutaj patrzę na naszą spółkę jako firmę, która tak naprawdę wyprzedza swoje czasy.
No właśnie, sam powiedziałeś bardzo dobrze, że firmę, którą, która wyprzedza, wyprzedza swoje czasy. Porozmawiajmy o sztucznej inteligencji. Jedni są wielkimi fanami, inni się jej obawiają. Pojawiają się głosy, że można stworzyć sztucznych influencerów, którzy za pomocą A I właśnie będą też się tym zajmowali. Jak ty podchodzisz w ogóle do sztucznej inteligencji? To jest szansa, zagrożenie? Jak na to patrzysz?
Znaczy, dla mnie każdy postęp technologiczny wydaje się być ogromną szansą dla, dla człowieka. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję w social mediach, no widzimy trendy, widzimy sztucznych influen- wirtualnych influ- influencerów. Ten rynek się stale powiększa i my również w tym będziemy uczestniczyć. Mamy otwarte projekty, staramy się również o dotację na, na projekt e, sztucznego, wirtualnego influencera. Tylko e, tutaj też jest jedna rzecz, o której muszę wspomnieć. Wirtualny influencer, czy te wirtualne media, które zostaną stworzone w przyszłości, to nie tylko, że tak powiem, twory w, na Instagramie, pokazują, pokazujące swoje wirtualne życie. My tutaj stawiamy też na oprogramowanie, które pomoże firmom prowadzić ich social media.
Mhm.
Czyli tak jak widzimy w ostatnich czasach, większość firm zaczyna to życie w internecie prowadzić. LinkedIn stał się taką, wydaje mi się teraz, platformą, gdzie, gdzie jest to, że tak powiem, najbardziej widoczne. I my chcemy w tym pomóc, czyli wykorzystać nasze know-how, jak prowadzić to sociale, aby trafiać do jak najwięcej ilości osób i mieć jak największy influence wśród, wśród klientów.
Jasne. Danielu, na zakończenie może byśmy porozmawiali o z jednej strony o wykorzystaniu sztucznej inteligencji w twojej codziennej pracy, czyli w byciu dyrektorem finansowym, jak i takim twoim ogólnym podejściu do technologii. Jak myślisz, jak te technologie będą wpływały na biznes, na prowadzenie biznesu, na takie codzienne zarządzanie biznesem? Jak mógłbyś to tak podsumować też i pokusić się jakąś swoją prognozę tego, w którym kierunku to pójdzie?
Znaczy, według mnie no, sztuczna inteligencja bardzo zmieni nasze życie, ale wydaje mi się, że jest to dla nas szansa niż zagrożenie. I tak jak mówiłem wcześniej, procesy zostaną usprawnione, ta nasza praca będzie wykonywana szybciej, sprawniej. Wydaje mi się, że tutaj taka forma adaptacji do nowych stanowisk też będzie wymagana, ponieważ te powtarzalne czynności już nie będą nam zajmować czasu, nie? Tutaj z perspektywy no, mnie jako dyrektora finansowego e, najbardziej in- interesuje dla przykładu no, proces, niech będzie budżetowania, w który za niedługo będziemy tutaj wchodzić. Prognozy, które normalnie robi się, nie wiem, w ciągu miesiąca, dwóch, wydaje mi się, że dzięki sztucznej inteligencji e, ten proces można zamknąć w tydzień, półtora. Więc
Czyli jesteś optymistycznie raczej nastawiony i patrzysz na to jak na swego rodzaju narzędzie, które nam ułatwi pracę, a nie zagrożenie, które zabierze pracę, tak?
tak i nie. Z jednej strony nam e, ułatwi tą pracę, aczkolwiek osoby, które mm, w tym momencie wykonują bardzo powtarzalne zajęcia na co dzień, wydaje mi się, że będą musiały się e, tutaj przebranżowić lub doszkolić e, w nowych technologiach, aby właśnie tej pracy też nie stracić.
Mhm. Jasne, ale to myślę, że wszyscy są e, tego świadomi, zawsze trzeba e, się uczyć i rzeczywiście zdobywać nowe umiejętności.
Dokładnie.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Moim i Państwa gościem był Daniel Woś, dyrektor finansowy Ekipa Holding. Bardzo dziękuję, Danielu.
Dziękuję.